Mój syn przyjdzie już na świat w grudniu. Będzie to chyba najcięższy okres chorobowy, <laughs> bo zimowy.
Musimy sobie dzisiaj omówić plan szczepień w ciąży.
Okej. To może coś więcej by mi pan opowiedział?
Oczywiście. Jeśli chodzi o zalecane szczepienia w ciąży, mamy obecnie cztery. Zalecamy grypę sezonową szczepionką, COVID tak samo przygotowaną na dany sezon oraz krztusiec i RSV.
To dużo.
Dużo, ale potrzebnie.
Chorobą, przeciwko której chciałabym się zaszczepić jeszcze w ciąży, jest krztusiec. Nie powinnam się niczego bać?
Szczepienia są całkowicie bezpieczne, niebezpieczne jest niezaszczepienie się.
Obserwacje trwały kilkadziesiąt lat, żeby móc powiedzieć, że szczepionka jest bezpieczna dla i mamy, i dziecka. Mamy takie informacje, że szczepienie nie przechodzi przez łożysko, czyli bezpieczny jest płód, a przechodzą przez łożysko przeciwciała, czyli te białka odpornościowe, które mama tworzy w odpowiedzi na szczepionkę. A więc nie ma żadnego w moim pojęciu w tej chwili dowodu naukowego na to, że szczepienie jest niebezpieczne.